Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Fifę Mobile. Dzisiaj nie zagramy ani jednego meczyku. Czekajcie trochę ciszę, bo nie wiem, czy dobrze mnie słyszeliście. Ale nie zagramy meczyku, tylko sobie tutaj czekajcie. Będziemy wbijać, już wam pokazuję co. A wczoraj tego nie odebrałem. Tutaj o, coś takiego. Tu takie są zadanka. Mam 423, no i będziemy robić później z tego wielki opening. Tak. Chyba 5 dni zostało, nie jestem pewien. Więc no, musimy się szybko streszczać i tego dużo uzbierać. Jeszcze czekajcie, tutaj o sobie odbierzemy. Okej, i tam o tu tego nie odebraliśmy. Tak. Teraz, nie wiem, trafimy jakiegoś piłkarza, zobaczymy kogo. Argentyna. Okej. Okej. Aukuna chyba też się tak wymawia. Mi pasuje i tutaj free. W sensie za free tego piłkarza trafimy, dobra. No, w sumie to tak przewinę, no bo już wiem, kogo trafiłem. Okej. Od razu sobie go zmienimy tutaj na, nie wiem, Ibrahimowicza nie zmienię. No w sumie nie wiem, może innym razem zmienię na jakiegoś innego piłkarza, no bo nie wiem po prostu kogo tam dać, ale okej. Już sobie zaczynamy pierwszo tutaj o, za o 20 tysięcy końców. No i możecie się spodziewać, bo ja chyba w poprzednim odcinku mówiłem, że któregoś tam sierpnia zrobimy ten opening, ale nie zauważyłem tam do ile czasu tam jeszcze zostało na to, więc po prostu jeżeli subskrybujecie kanał z dzwoneczkiem nowo, to was nie ominie to. Jak będzie ten opening. Ale okej, teraz. Okej, tak. Mamy w ogóle tu coś do odebrania? Mamy. Albo nie, zrobimy tak. O, że wszystko odbieramy. Okej. No i co? Dalej gramy. Teraz to. Tu już o 20 tysięcy coins i o 5 tych takich punkcików jakby.
Chciałam, widzowie, mega dużo nazbierać tamtego, no tam tych takich jakby punktów, że tak powiem, na to. Chciałam mega dużo uzbierać. Nie wiem, czy to oznacza, że już koniec będzie tego zbierania, ale no miałem zamiar nawet 2000 chociaż uzbierać, żeby to był mega duży opening. No i żeby no, się trochę działo, że tak powiem. Okej, już 1-0 prowadzimy, ale no już nam się nie poszczęściło. 2-0. O, i teraz już ten gracz strzelił. Teraz spróbujemy z dystansu strzelić. A nie, dobra, teraz z dystansu nie strzelę. Ajajaj. Piłka źle zleciała, ale no, bramkarz wybronił, muszę się streszczać, bo tylko jedynym golem tu wygrywam. No i już remis. No dobra, teraz Mbappé. Już jestem bardziej, że tak powiem, spokojny. Ale żadnego rzutu... O, teraz właśnie chciałem powiedzieć, żadnego rzutu wolnego nie będę miał i jednak będę. Aj, nie wyszło, ale na dobitkę Ronaldo strzela. Okej. Okej. Dobra. A może stąd... Dobra, nie wyj... Golem się zakończyła jakby tak ta akcja. Dobra, ten gol dla mnie nie był aż taki ciekawy. Ej, stąd spróbujmy. Aj, nie wyszło. Ale okej, już tutaj koniec jakby tych ćwiczeń. Dobra, niech ładuje. Okej, już 5 minut nagrywamy, więc no dzisiaj nie zagramy raczej meczyka. Może na koniec, ale to może. Odbierzemy od razu sobie to za reklamę. I okej, już tutaj reklama w sensie już oglądałem tą reklamę. Teraz zagramy o to, ale to jest chyba meczyk. W sensie, wiecie, od 60 minuty, dlatego teraz musimy no starać się po prostu strzelić, bo jak często mam takie meczyki, no to nawet w te jak jest 60 minuta potrafię 6, 6, nie, 7 goli strzelić. Bo tu chyba gramy już z botem. Więc to jest trochę łatwiej, nie? No chyba, że jakiś gracz, co no troszkę słabszy jest. Aj, nie wyszło, ale moja piłka, nie? Tak. A nie! Okej.
Tutaj tak. Czy to nie... A nie. Dobra, faul. Myślałem, że ten jeden zawodnik tam przybiegnie całe boisko. Nie! Myślałem, że to dla tego gracza faul, ale nie. Okej. I teraz sobie na... A nie, nie na główkę. Ajajaj. No to teraz na główkę. Gdzieś tam. Z tamtej pozycji często Mbappé strzelam, ale teraz nie trafiłem. A tam, gdzie jest jakby... No, tutaj o, gdzieś, gdzie pokazałem, no to często Ibrahimowiczem tam strzelam, no bo on ma taką pozycję. No teraz on jest obrońcą, ale możliwe, że go zmienię na środkowego. Obrońców tam git mam, nie narzekam. Do Ronaldo jest. 1-0. Okej. W ogóle widzowie, ja sporo już tam nie kupowałem za prawdziwy hajs, ale sporo już mam tych po prostu końców, no bo też tam na 2 miliony dostałem, nie? Więc no wbijamy. Co ty podnosisz tu? O, i z dystansu? Nie. Nie, nie wychodzi, ale zaraz już to jest końcówka meczu. Tam podajmy do Salaha i Salah z dystansu. Jest. Ale Salahem w sumie na odcinkach tak nie strzelam, ale on z dystansu Salahem często potrafi fajnie strzelić. W sensie po prostu z dystansu, jeszcze tak no nie do końca w polu karnym, potrafię strzelić, więc to inni nie wiem, czy po prostu zależy od piłkarza, nie, no na pewno jakoś tam zależy, ale czy jak po prostu on jest trochę bardziej ulepszony. No bo Ronaldo jest u mnie taki dobry na podania i strzał. No bo w sumie czasami się nim kiwam, ale w sensie wiecie, z przeciwnikiem, ale tak najczęściej to po prostu nim strzelam, on jest na podanie. Ale czasami jak strzelam karne, to nie zawsze u mnie. Nawet chyba wiem, że Salah strzelał i taki inny. Ale on już na razie taki ja róż, nie? Ale on już chyba teraz nie gra w moim składzie, no bo go wymieniłem. On jest chyba rezerwowym. Ibrahimowicz. Czekajcie. No, on nie gra, ale rezerwowym też nie jest. No, więc tak. A Ibrahimowicz u mnie jest środkowym. Ale taki jeden... Czekajcie, o ten o. On jest też u mnie dobrym środkowym. Fajnie by było, gdyby oni tak we dwóch tu byli. A no, po prostu tak.
Ale jakoś, no po prostu mi nie wiem, jakie pozycje pasują. Jeszcze tam będę zmieniał, ale to kwestia jakby czasu. Dobra, teraz będę musiał nazbierać 200 klejnotów. I już mam free prezent. I teraz jeszcze dostanę dwóch piłkarzy. Okej, tak i ho. No dobra, jacyś są. No i tutaj zagramy jeszcze o to ostatnie. No i może na koniec zagramy meczyk, ale nie jestem pewien. Jeszcze w sklepie musimy podbierać rzeczy, bo wczoraj nie odbierałem, zapomniałem. No, ale okej. Sobie teraz... No, po prostu sobie gramy i tyle. O taki on ma skład. Okej. Nie jest najgorszy, ale mi się wydaje, że ja mam ciutkę lepszy. No, musimy teraz grać cały mecz. Ajajaj. Dobra, tak, tu. O, sorry, bo był SMS chyba pogoda, bo nic mi nie pokazało tutaj. Nie wiem, albo coś innego. Ale sorry za ten dźwięk. I 1-0 już prowadzę. Dobra, teraz ta cieszynka. Ronaldo jednak chyba nie zobaczymy ją. Ale no, nie zobaczymy. Po prostu tak. Co on chciał zrobić? Źle podał czy coś? Nie wiem, o co mu chodziło, ale okej. O i tak, na główkę. A nie, jednak nie. Myślałam, że Ronaldo będę strzelał. Mbappé, Mbappé. Gdzie jest Mbappé? Chcę do niego podać. Nie, nie widzę. Dobra, Salah może z dystansu. Albo nie. Cristiano Ronaldo z dystansu.
Oj, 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 no dobra. Musimy tutaj, o, podać. O, musiał trochę podbiec. Ajajaj. Nie wyszło znowu nam. Ale dobra, to nic się przecież nie stało. Ej, czemu tutaj aż tyle piłkarzy poszło do tamtego pola karnego? To powinno chociaż z czterech zostać. No i 1-1, bo chyba tylko dwóch obrońców tutaj było. A chyba mam tutaj ponad czterech obrońców. To już dwóch uciekło. Trochę. I to może być trudna akcja. No. Ale dobra, teraz musimy znowu... Niech Salah z dystansu strzeli, bo tam jest tłoczno. A idź. Ale nie, dobra, gol, gol. Jest. Ale tak jakbym w ogóle tego Salaha nie dostał, to możliwe, żebym o nim nie pomyślał, żeby nawet nie pomyślałbym o zakupie jego, ale no chyba, żebym pomyślał, no ale w ogóle wtedy to nawet nie myślałem, żeby w ogóle coś tam sprawdzać na jego temat. W sensie wiecie, ile on kosztuje, na jakich mocach jest, ale no chyba, że trochę kiedyś, po kilka miesięcy, może później, jakbym to już się trochę nim zainteresował. O, Ibrahimowicz kończy chyba pierwszą połowę. 3-1. Okej. I teraz będzie druga połowa. Ciekawe, czy będzie jakiś gol. Nie, no pewnie tak. I ja zaczynam. Źle zacząłem. Dobra, nie polecę Mbappé. Ej, Mbappé teraz fajnie będzie może na podanie. No idź, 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 idź. Jest. I teraz wygrywamy sobie 4-1. No i zapewne już wygramy ten mecz. Zrobimy sobie może dwie zmiany. De Bruyne wejdzie za ciebie, a ty wejdziesz za niego. Okej.
Wow, dobrze obronił. Dobra, dwie zmiany. De Bruyne, możliwe, że trafię tam. Aj. Myślał on, że O, ja tego piłkarza chyba też mam, tak. Znam go, tylko nie umiem powiedzieć jego nazwiska, jakby nazwy, ale tak, ja go znam i ja go mam. Ale on po prostu ani nie jest rezerwowym, ani teraz w ogóle on tutaj nie będzie grał. No możliwe, że w sensie, no wiecie, że po prostu go wstawię do składu jakby. A De Bruyne, jeżeli chodzi o niego, to możliwe, że kupię, ale się jeszcze z tym pohamuję. W sensie, no po prostu dlatego, że no jakby wam to powiedzieć, w takich saszetkach za 1250 klejnotów można go tam trafić na chyba 112 mocy, więc no. Możliwe, że po prostu go tam trafię, więc no się trochę pohamuję. A Ronaldinho możliwe, że go nie kupię, tylko po prostu postaram się go trafić. No, po prostu tak sobie myślę. A kupić to może nowego bramkarza na pewno, no na pewno. I możliwe, że Leo Messiego, Neymara, ale to jeszcze, no musimy chyba, na pewno, musimy pozbierać hajsu. No bo po prostu, no tak, jak zawsze mówię, cały czas tak sobie gadam, sobie mówię, kogo tu kupić, a nawet jeszcze na chociaż jednego mnie raczej nie stać. Tak, jeszcze pewnie kupię. Czekaj, ale dobra, jeszcze powiem, kogo będę chciał kupić. Van Dijk'a. Niektórzy też na moim kanale mówili, że no po prostu go nie lubią, no ale każdy lubi innego piłkarza, tak? Ja go lubię i ja go będę miał pewnie w swoim składzie. Więc no, po prostu tak. I 5-2 się to zakończy. Ja już nie zdążę. Dobra. Ale okej, wygrany mecz. Dostaniemy te 5 punkcików, zawsze coś. Dobra, dobra, niech tam już szybko ładuje, git.
I okej. Tutaj nic nie ma do odebrania, bo tam w sumie pokazywało, że nic nie jeszcze nie nazbierałem. Okej, sobie odbierzemy tutaj, bo jeszcze tam będziemy musieli poodbierać. Tak, o, 500 tysięcy już. I 300, i już kolejny milion. Okej. Teraz tam później za reklamę może te klejnoty odbiorę, ale teraz mi się nie chce. Okej, tu, ale tu będzie nie, coś? Nie, coś nowego. Dobra, mam te 10, to już od razu sobie tutaj też kupimy 10 tych o. Okej. No, jeszcze tam mamy coś do odebrania, no to chyba saszetkę taką inną, ale dobra. Tej o sobie odbierzemy. Cały czas muszę coś tu poodbierać. Ej, to jest nowe, nie? Mhm. Jest czekajcie, Loris, Cavani, tutaj tacy. Nie wiem, kogo bym tu chciał teraz wylosować. Nie wiem. Chyba... Nie wiem, w sumie dla kogo, ale dobra, rangę dostałem jakąś. Tu... Ej, czekajcie, a ile już mam tych o? Aha, tyle już. No dobra. Jeżeli tak, to tak. Pyk, tutaj o te darmowe. Odbierzmy. 1000, zawsze coś. Tutaj tak, mamy te klejnoty, nie? Dobra, teraz tu mam to do odebrania i saszetkę. Okej. O i 200 tysięcy klejnotów. Tutaj też. Albo nie, sobie odbierzemy za reklamę. I już odebraliśmy, jeszcze kolejne odbierzemy. Ej, w ogóle sądziłem, że film nie będzie trwał 20 minut, że to szybciej zejdzie, ale no jeszcze trochę nagramy, może jeszcze jeden mecz. Okej, kolejny odbieramy. Czekajcie, nie wiem, bo już raczej dzisiaj nie jakby tutaj nie kupimy oto tego o jest Ibrahimowicz taki. Cristiano Ronaldo nowy chyba. Okej. Tylko oj, można 900 aż milionów 90 trafić. No to ja bym to w sumie na takie coś się skusił. Okej, czekajcie, jeszcze mamy coś tu do odebrania. 1050, zawsze coś. No w sumie to nawet jest spora sumka. I czekajcie, tutaj mamy Haaland.
Neymar chcę. I dobra, mamy najdroższy to aż tyle. A 108 jest wart tyle, no to mógłbym go kupić. Ale dzisiaj oczywiście go nie kupimy. Dobra widzowie, ja już się z wami będę żegnał. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał. No to ja już albo jeju. Dobra, to będzie w kolejnym odcinku, tutaj będziemy odblokowywać. Teraz pamiętajcie zasubskrybować kanał, ja już się z wami żegnam, cześć.